Witajcie. Moi drodzy, dziś będę mówił o pokucie. To słowo może mieć dla was złe zabarwienie, a może być nawet źle zrozumiane lub niezrozumiane. Dlatego chcę dziś wyjaśnić, czym jest pokuta i jak jest ważna w naszym życiu. Pokuta to wyrażenie skruchy za wyrządzone zło. Jest to także próba zadośćuczynienia innym. Prawdziwa pokuta rodzi się w naszym sercu, kiedy zaczynamy zdawać sobie sprawę, jak nasze poprzednie postępowanie, które nie wydawało się nam wcale może złe lub krzywdzące, tak naprawdę skrzywdziło, wyrządziło szkodę innym. Jak dojść do pokuty? Do pokuty możecie dojść tylko dobrowolnie. Nikt was do tego nie zmusi. Musicie sami podjąć decyzję, że chcecie się zmienić, że wasze życie jest niewłaściwe, że macie już dość wewnętrznej pustki. Tylko wtedy możecie poprosić o pomoc z góry i zacząć swój proces przemiany i oczyszczenia. Dlaczego pokuta jest tak ważna? Uwierzcie mi, że jest to najważniejszy krok na drodze przemiany swojego życia. Jest to zaproszenie świadomości Chrystusa do waszego serca. Tylko dzięki pokucie możecie się prawdziwie przemienić, ponieważ ona pozwoli wam odrzucić poprzednie toksyczne wzorce postępowania. Toksyczne świadomości, które raz po raz odtwarzają się w waszym życiu. Dobrze przeprowadzona pokuta to proces bolesny, ale także niezmiernie oczyszczający. Da wam lekkość, jakiej może nigdy nie doświadczyliście w swoim życiu. Wreszcie będziecie mogli zerwać więzi, zrzucić swoje kamienie. Pokuta jest jak dobry prysznic, kiedy jesteście cali umazani w błocie. Jest to początek waszej drogi Chrystusowej. To ona pozwoli wam zdefiniować na nowo wasze postępowanie i wyznaczyć nowe, lepsze cele. Cele pokoju, równowagi, harmonii, obfitości. Byście mogli pozostać prawi, kiedy cały świat wokół żyje w bezprawiu. W tym wszystkim pomoże wam rachunek sumienia, czyli analiza swojego życia zgodnie z własnym sumieniem. Aby było łatwiej wyznaczyć cel, waszym celem mogą być słowa Jezusa lub po prostu braterska, bezinteresowna miłość. Jakkolwiek może to być banalne, ten jeden prosty cel możemy przyłożyć do każdej sytuacji i może on już zmienić bardzo nasze życie. Zastanówcie się, czy sposób waszego postępowania jest taki, jak wy byście chcieli, by z wami postąpiono. To powinno wyklarować odpowiedzi na trudne pytania o prawości postępowania.
Pamiętajcie, że zło, które wyrządzacie sobie, też będzie was trzymać na uwięzi i z niego też musicie rozliczyć swoje postępowanie. Do tego potrzebne jest zrozumienie natury Boga, zrozumienie waszego prawdziwego pochodzenia, że Bóg nie chce, byście krzywdzili kogokolwiek, nawet siebie. Zrozumienie i poznanie waszych własnych indywidualnych zachowań i schematów niezgodnych z naturą boską. Módlcie się o to i medytujcie nad waszymi decyzjami przeszłości i przyszłości. Przed kim macie robić pokutę? Najlepiej jest ją robić bezpośrednio przed Bogiem Ojcem, uniwersalną świadomością bądź Jezusem Chrystusem. Wszystko to w modlitwie, w skupieniu. Pamiętajcie, zawsze możecie prosić o pomoc z góry, kiedy wasze serce wydaje się jak kamień i nie wiecie, jak to zmienić. Pamiętajcie też, że wszystko jest procesem, a charakterystyką zmiany są wzloty i upadki, dopóki szala nie przechyli się na którąś stronę. Na pewno przyjdą do was wspaniałe okresy wzlotu i kontaktu ze świadomością Chrystusową, ale przyjdą też ciemne dni zwątpienia i miotania się ego, które nie chce zostać zmiecione pod dywan. W takich chwilach warto zachować wiarę, nawet jeśli nic nie czujecie. Po prostu weźcie to na wiarę, że Bóg jest cały czas w waszym zasięgu i was wspiera. Bo to wiara jest czymś, co powinniście ćwiczyć. To jest czynnik twórczy w was, który pomoże wam osiągać wyznaczone cele. Nieraz budować wiarę oznacza wierzyć ślepo, kiedy nawet nie czuje się odzewu. Ale budowanie wiary to właśnie powiększanie tego uczucia, by nie było ono już ślepe, a raczej by wszędzie widziało potwierdzenie tego, w co wierzycie. Wracam jednak raz jeszcze do tego, co jest kluczem przemiany. Pokuta. I nie chodzi tu o karanie siebie za swoje zachowania. Chodzi o przebudzenie ze snu i zrozumienie, co nie służy nam i nie służy innym, i stopniowe tego odrzucenie w celu przemiany, uwolnienia od tych zachowań i ich przyszłych konsekwencji. Krótkie słowo wyjaśnienia do tego tekstu o pokucie. Otóż, żeby się zmienić, trzeba najpierw zanegować to, co chcemy zmienić, ale nie w sensie wyparcia, tylko w sensie zrozumienia, że dotychczasowe nasze zachowanie, to, które chcemy zmienić, nie służyło nam i innym, lub nie służyło innym. A jeżeli nie służyło innym, to tak naprawdę nie służyło nam.
Tu świetnym przykładem będzie właśnie Jezus, który uświadomił sobie przed chrztem, zanim jeszcze poszedł do Jana, uświadomił sobie, że chce poprawić swoje zachowanie, że nie chce być już taki, nie chce prowadzić takiego próżnego życia jak dotychczas. I ten chrzest miał być tak naprawdę tylko poprawą jego zachowania i takim krokiem do przemiany, tak jakby symbolicznie miało być to zamknięcie pewnego etapu jego życia i rozpoczęcie nowego. A to, co się stało podczas chrztu przez Jana, zaskoczyło także Jezusa, ponieważ doznał, zaczął się u niego proces oświecenia, który był kontynuowany potem na pustyni. Ale tak jakby wszystko zaczęło się od tej decyzji, od tej decyzji przemiany, od tej, od tego zauważenia, że coś, co jest w nas, może jednak nie służy. To już nie chodzi o to, że tylko nam nie służy właśnie, tylko nie służy światu. Chciałbym podać taki bardzo fajny przykład z życia. Otóż mam pewnego kolegę, który wymyślił sobie pewien biznes, który będzie prowadził i żeby zbadać, co go motywuje, zadałem mu pytanie. Pytanie brzmiało, dlaczego chcesz to robić? Jaki jest twój cel? I jego odpowiedź była zaskakująca, bo jest to jedyna osoba, którą znam, która w ten sposób odpowiedziała o swoim biznesie. Odpowiedź brzmiała tak: bo wiem, że dobrze robię to, co robię i że mam do tego umiejętności. I chciałbym dawać to światu. Czyli on nie wyszedł z takiej części finansowej swojego, swojej potrzeby jakiejś finansowej, że prowadzi biznes, żeby zarobić więcej pieniędzy. Tylko jego motywacja jest taka, że ma świadomość, że jego umiejętności są wartościowe dla jakiejś grupy odbiorców i chce je dawać innym. Czyli ta intencja jest taka niesamowicie, powiedziałbym, czysta. I to jest dla mnie zadziwiający przykład właśnie tego, gdzie ktoś myśli nad tym, co daje na zewnątrz. Czyli on nie kieruje się tutaj dobrem własnym na zasadzie, bo ja chcę dużo zarobić, tak, bo, bo ja muszę zbudować swoją firmę, swoją markę i tak dalej. Tylko wie, że te umiejętności są komuś potrzebne, że jest w stanie dawać coś. I to wtedy jest uczciwy układ wymienny. On wykonuje swoją pracę, daje swoje umiejętności, a ktoś inny za to y, mu płaci, tak, w sposób uczciwy. I jest to naprawdę taki świetny przykład, gdzie można zbadać swoją y, intencję i zbadać, czy nasze zachowanie rzeczywiście przynosi jakiś benefit y, światu, czy ono jest pozytywne dla wszystkich, czy ono jest pozytywne tylko dla nas. Bo jeżeli są to zachowania, które są pozytywne tylko dla nas, a szkodliwe dla innych, to prawdopodobnie właśnie te cechy i te zachowania wymagają zmiany. Ogólnie jest to bardzo złożony temat, ponieważ tak naprawdę musielibyśmy wszystko rozważać z kontekstu całości. I czasem pewne rzeczy, jak mówiłem już w filmie o intencji, wydają się pozytywne, ale nie do końca mogą nimi być. Nosimy w sobie bardzo wiele, jako ludzie, bardzo wiele uwarunkowań programowych, tak to bym nazwał, czyli pewnych wzorców emocjonalno-mentalnych, które zostały w nas wypracowane poprzez y, po prostu przeżycia. Często są to przeżycia wczesnego dzieciństwa lub dzieciństwa lub młodości. I one bardzo kształtują nasze tak zwane programy. I bywa, że wydaje nam się, że będąc w swoim tak zwanym programie, funkcjonujemy dobrze, bo funkcjonujemy dobrze dla siebie, czyli bezpiecznie. Ale w rzeczywistości ten program szkodzi innym i blokuje także nas w rozwoju, bo tak działają programy, te emocjonalno-mentalne, one tak jakby zamykają nas w konkretnych schematach zachowania, które potem bardzo ściśle, podświadomie lub mniej lub bardziej świadomie powtarzamy.
I jest to jakby taki kołowrotek zachowania. I w rzeczywistości przez to, że jest to kołowrotek, czyli jest w tym pewna powtarzalność i nazywam to programem, jest to nienaturalne dla naszej prawdziwej istoty. Jest to coś, z czym oczywiście prawdopodobnie mieliśmy się zmierzyć w tym życiu, ale uleganie temu prowadzi do pogłębienia. Czyli im dłużej siedzimy w programie, tym bardziej będziemy w tym programie. I jest to pewien rodzaj właśnie zniewolenia. Ale każdy z nas w swoim życiu ma takie, mm, spotyka się z takimi programami, bo to jest natura ludzka, emocjonalna, mm, emocjonalno-mentalna ludzka natura. I jest to y, naturalne. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, że nasze pochodzenie rzeczywiste nie jest pochodzeniem ludzkim. Nie jesteśmy człowiekiem z pochodzenia. Jesteśmy duszą wcieloną w ciało. Także nasz rdzeń jest zupełnie inny, niż nam się może wydawać. Dlatego wrócę do pokuty. Pokuta jest tym momentem przełomowym, w którym możemy zdać sobie sprawę z tych programów emocjonalno-mentalnych, które mamy założone. Bo spojrzenie krytycznie na pewne swoje zachowania pozwoli nam zrozumieć, że one nie są dobre dla nikogo. Dlatego ta pokuta jest tym takim bardzo ważnym elementem. Dziękuję.